Spoglądam na album, czasy dawne złote. Zdjęcia z przedszkola, osiedlowe ploty. Na placu zabaw biegaliśmy bez bana. Teraz tylko wspomnienia, czasu żadne rany. Wspólny blok razem z chłopakami. Kopałem piłkę cały dzień na zmianę z zajęciami. Szkoła niby nerwy, lecz przyjaciół wielu. Każdy planów miał tu milion, nawet w szkolnym celu. Spoglądam wstecz, wracam do wspomnień. Stare zdjęcia, czasy bez zmartwień. Dawne dni, przeżyte bez trwogi. Płynę dalej szlakiem młodości, szerokiej drogi. Spoglądam wstecz, wracam do wspomnień. Stare zdjęcia, czasy bez zmartwień. Dawne dni, przeżyte bez trwogi. Płynę dalej szlakiem młodości, szerokiej drogi. Lata liceum, pierwsza miłość, pierwsze smutki. Każdy sukces, porażki uczyły nas nauki. Dzisiaj spotykamy się na zloty, pepegi. Wspominamy dawne chwile, śmiejemy się z legend, nocne wypady, mecze pod blokiem, każda chwila cenna, nie wraca wstecz krokiem. Stare miejsca, podwórka z tamtych lat, na zawsze w sercach, w pamięci szlak. Spoglądam wstecz, wracam do wspomnień. Stare zdjęcia, czasy bez zmartwień. Dawne dni, przeżyte bez trwogi. Płynę dalej szlakiem młodości, szerokiej drogi. Spoglądam wstecz, wracam do wspomnień. Stare zdjęcia, czasy bez zmartwień. Dawne dni, przeżyte bez trwogi. Płynę dalej szlakiem młodości, szerokiej drogi.